W tym wideo pokażę Ci, jak w prosty sposób zrobić, żeby nasz tekst był po, umieszczony po linii kolistej. Wybieramy tekst, klikamy dodaj podtytuł, umieszczamy go na przykład tutaj. Wchodzimy w efekty, wybieramy zakrzywienie i teraz za pomocą tych, tej linii, tego suwaka możemy albo zrobić, żeby bardziej był zakrzywiony ten tekst lub mniej. Robimy to w ten sposób i umieszczamy go na przykład tutaj. Możemy także zrobić tak, że kopiujemy powiel i teraz możemy zrobić, żeby był zagięty w drugą stronę. W ten sposób. I mamy teraz tak jakby falisty, falisty napis. Więc jest to bardzo proste i wystarczy tylko jedno kliknięcie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego mojego filmu.